Aspirant sztabowy Paweł Klimek, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek Tarnowskiej Kroniki Policyjnej. W ostatnim tygodniu policjanci z Komisariatu Policji Tarnów Zachód zrealizowali swoje zadanie operacyjne. Zatrzymali 27-letniego mieszkańca powiatu tarnowskiego, który w swoim mieszkaniu posiadał znaczne ilości narkotyków. Policjanci, którzy udali się do jego miejsca zamieszkania, podczas przeszukania odnaleźli i zabezpieczyli ponad 303 gramy haszyszu. Mężczyzna został zatrzymany, został doprowadzony do Komisariatu Policji Tarnów Zachód. Zostały z nim przeprowadzone podstawowe czynności, a następnie został doprowadzony do tarnowskiej prokuratury. Tutaj usłyszał zarzut określony w artykule 62 ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Ten zarzut jest zagrożony karą pozbawienia wolności od roku do lat 10. Podczas przesłuchania mężczyzna przyznał się do posiadania tegoż haszyszu. Wyjaśnił całe okoliczności i prokurator zastosował wobec tego człowieka środki wolnościowe. Mężczyzna będzie poddany dozorowi policyjnemu oraz posiada zakaz opuszczenia kraju. Niestety mamy bardzo dużo wypadków rolniczych. W ostatnim tygodniu aż dwa. Jeden miał miejsce na południu naszego regionu, drugi na północy. Jeżeli chodzi o zdarzenie na południu naszego regionu, mówimy tutaj o przewożeniu drewna, balu drewna pod górkę. Dwie kobiety, które wykonywały te czynności, niestety podczas nieostrożnego tego przewożenia nastąpiło zatrzymanie tego bala drewna w ziemi, a ciągnik obrócił się wokół swojej osi napędowej. Kobiety zostały ranne, jedna z nich została przygnieciona ciągnikiem i musiał lądować na miejscu helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego. Dwie kobiety w wieku 35 i 41 lat trafiły do szpitali w Nowym Sączu oraz w Gorlicach. Na szczęście ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, a postępowanie w tej sprawie będą prowadzili policjanci z Komisariatu Policji w Ciężkowicach. Niestety śmiercią zakończył się wypadek na północy naszego regionu. Tutaj podczas prac polowych mężczyzna, 29-latek, podczas zwożenia słomy z pola został przygnieciony przez prasę. Mężczyzna zginął na miejscu. Pojawili się oczywiście ratownicy medyczni, nie byli w stanie uratować jego życia. W związku z powyższym na miejsce również zostali skierowani policjanci z ekipy dochodzeniowo-śledczej oraz prokurator z prokuratury rejonowej w Tarnowie. W związku ze śmiertelnym wypadkiem podczas prac polowych również zostanie wszczęte postępowanie w Komendzie Miejskiej Policji w Tarnowie, które wyjaśni wszystkie okoliczności tego tragicznego zdarzenia.
Mamy bardzo dużo, a więc powiedziałbym nawet plagę nietrzeźwych kierujących. W poniedziałek policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie przeprowadzili akcję tzw. Trzeźwy Poranek. Niestety nie był on trzeźwy dla kierujących regionu naszego. Okazało się, że podczas kontroli w różnych punktach naszego miasta zostało zatrzymanych w sumie 8 nietrzeźwych kierujących, z czego troje to mężczyźni, którzy mieli powyżej 0,5 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Pozostali kierowcy to kierowcy, którzy byli po użyciu alkoholu, czyli popełnili wykroczenie, prowadząc samochód właśnie po użyciu alkoholu. Jeżeli chodzi o region tarnowski, w ostatnim tygodniu miało miejsce jeden wypadek, dwie osoby zostały ranne, zostało zatrzymanych 20 kierujących jako kierujący nietrzeźwi. 7 straciło uprawnienia w związku z przekroczeniem prędkości powyżej 50 km na godzinę, a 8 w związku z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości.